No jedzie nasz orzeł szczeciński. Wzniesienia to jego pasja.
Ja też wskoczę.
To jego pasja jest wzniesienia.
Nie dotykaj.
Orzeł szczeciński. Wzniesienia to jego pasja. Powtarzam się, ale taka jest prawda.
Mówią to wszystko fachowcy od G P S.
I pojechał nasz orzeł.
A, ale zobacz, my jesteśmy teraz z tyłu.
A on z przodu.
A, Włodek zawsze z przodu.
Zawsze był z tyłu daleko, teraz z przodu. Ale też daleko.
Ale też daleko, to trzeba gonić.